To może oznaczać tylko jedno. Podróż Ursusem. Szybciutki przegląd. Ile ma paliwka? Około 80 km. Płyn jest. Kurczę, wam powiem, dzień do nocy, jeżeli chodzi o chłodzenie Perkinsa A60. Ten to ani temperatury nie łapie, ani płynu nie wyrzuca. Nie wiem. A 60 jeździłem, to ten wentylator od chłodnicy, to jak ciągnął te powietrze, to aż nogi mnie wparzyło, te gorące powietrze. Paliwka dolejemy. Paliwka dolejemy. No to tyle. Działa! Do pełna nie będziemy lać. Tak z pół baku, żeby było chociaż. No i dobra. 20 litrów. Nie chcę lać do pełna z tego względu, albo jak on odbije pistolet, to tyle naleję. Żeby nie chlupało. Przydałoby się beleczkę założyć do transportu. No i dobra. Już nie pamiętam, czy to ciężkie, czy nie. O, trochę waży.
Trochę waży. <clears throat> Dobra. Wszystko gotowe. Można ruszać. Widzimy się u Chopoka. Chopok.
A ci też od samego rana leś, wszystkim pojechali. Rosa.
Panie, macie czapeczkę do wentli?
Tak.
Ja muszę powietrze pospuszczać.
Dlaczego?
A, bo żem napompował, żeby się koła nie uginały, a teraz skacze jak.
A to potrzebna czapeczka jest?
No, tak to co, patyczkiem to ile będziesz wypuszczał? Bo z przodu. Z tyłu też.
Nieraz
Tutaj to można kombinerkami. Kombinerkami z tyłu też muszę opuścić. Gdzie to tyle powietrza to? A tak to już wszystko porobiłeś? Daj
malowałem podkładówą.
On na jednym protektorze stoi. Kurna, gdzie to tyle powietrza? Na trzech, żeby stał.
A to gdzie jedziesz teraz?
Do Pyrzyc.
O!
Podrapać.
I talerzówką.
A nie. Drapać. Oj chuj.
Już wiem, gdzie poleciał.
Wystrzeliło. Gdzie to tyle powietrza?
Dobra, już.
Na trzech, żeby stał.
Dobra, dobra.
Nie stoi na trzech.
Dobra, dobra, nie może być tak mocno.
Do transportu tylko.
Gięło się trochę, dobrze.
I tamtą stronę też.
Tylko się wykręcaj.
A tak jak się czujesz, chłopoczku?
Zależy z czym.
Ogólnie.
Musiałbyś mierzyć i się nie mierzę, kurwa, najlepiej. Nie przyniosłem.
No to przynieś.
Trudno, jednakowo było przynieść.
Ile ma? Chociaż żeby było jeden.
Ale jednakowo musi być, nie to, że...
No.
Kurwa, wczoraj tak wiało, kurwa, mówię przed wieczorem.
Jeden jest, no.
Nie cały nawet.
No i dobrze, tak ma być. Do transportu może być.
A ty masz od środka.
No.
A czego?
Oryginalnie od środka jest.
Pojebało i... Równo, co to się stało?
O, widzisz? I chodź, zobacz tutaj.
Ja pierdolę.
Co się stało?
Że tak równiutko?
No widziałeś? Jak ja to mam oko.
Ja pierdolę. Niecały jeden.
No i dobrze.
Chyba się doświadczyłem. Kurwa, co jest?
A ta opona popękana. Dobra. Ta od ciebie. Dobra, starczy.
Ale dać ci drugą.
Nie.
Mam.
Nie, tu ja kupię inne takie oryginalne prowadzone. Wiesz co bym chciał od ciebie? Bo coś zgubiłem.
Nie mam?
Ma.
Nie pomogę, panie, bo
Zarobiony jestem?
zarobiony jestem. A nie masz czapeczków tutaj?
Nie było tutaj.
Dlaczego?
Nie, to taka wersja. Taka uboga wersja.
1 i 2.
No.
Dlaczego?
No tak ma być. Panie, tutaj o, tytrytką wziąłem, bo mi po drodze zawleczka wyleciała.
No i zawleczkę chcesz?
Śrubę najlepiej. Tych też nie założyłem i to podskakuje, aj dupa.
Których nie założyłeś?
Ty.
A musisz mieć to, bo zgubisz.
No nie zgubię, tylko podskakuje.
I skręcił ze dłutem. Albo tytrytką. Jak tam? Ile było? 1.
1, 2.
A tu jest 2 i 2.
To spójrz jeszcze trochę.
2 i 2 to za dużo. W tą stronę nie. Wkręcić musisz. Tu nie ma lewego gwintu. Dobrze, że lekko chodzi. Widzisz? Wszystko nasmarowane, babcia, to chodzi, nie? To za mało. Co ty wkręciłeś? Jeszcze. Ty wykręciłeś.
No chciałeś, żeby wkręcić.
No to tak koło się wkręca. To się wykręca czy wkręca? Ty, wykręca się. A jak to? Teraz to w ogóle.
Kurwa, dobrze kręciłem to.
No ale mówiłem ci, że w lewo. Babcia, i taka jest robota właśnie u nas w domu. Taka atmosfera właśnie, nieprzyjemna. Mówisz mu...
Ja kręciłem w lewo, on mówi, że w prawo. No i to kręcę w prawo raz, drugi.
No.
No nie, no z tym człowiekiem to kurwa nie idzie pracować.
No babcia, ciepło się robi.
Bus bolec.
Niedługo będziemy wiatę chyba składać. Prosto będzie? Mniej więcej tak. Dobra.
Ja by trochę za wysoko. Troszeczkę trzeba obniżyć. Troszkę za wysoko. Ciut, ciut, jeden gwint.
Dobra.
W prawo.
No. O tak. Aj, bo ty nie umiesz. No i tylko tą śrubę i...
Ten bolec nie będzie przeszkadzał?
No to ja go zabiorę.
Którą śrubę?
No do tego... Do tej zawleczki. No. Dobra, siedzi. A babcia, co tak słychać ogólnie? Wszystko dobrze? Co? Babcia. Przyjadę, to kawy się napijem, dobra?
Kurwa,
Jak, no jak przyjadę, teraz nie.
A jak przyjedziesz? Ale teraz jedziesz orać.
Jadę, no. Znaczy drapakiem jadę, babcia.
nie wiem, jak mi się teraz jechać.
Co jest? Dupa. Normalnie. Tylko śrubę i koniec, to już może być reszta.
To jeszcze komuś tam możesz zrobić.
A ja wiem, babcia.
No ja będę...
Na usługi? A nie wziąłem kasy fiskalnej, nie wziąłem.
Jakoś ten pokaż Czasem nie przychodzi do czasa.
Nie, nie przychodzi?
No.
No może ma kogoś innego już.
A gdzie tam ma kogo innego?
Nie?
To trzeba mniejszy ciągnik wziąć.
No. Kaźmierz w domu?
Nie, co to jest? Co to jest?
To jest ładowacz. Albo łyżkę można założyć, albo takie widły do palet.
A? No, bo widzę, że samo to, to.
No, bo to jest, tu się dokłada, albo łyżkę, albo widły.
Aha, no.
I tak to babcia jest.
Nic w polu nie robione, to opony czyste.
No, czyste. Nawet jakby było robione, to po takiej drodze to już by się wyczyściły.
A?
A ten kotek to grzeczny chyba, co czy nie?
On ma gdzieś kociaki.
Ta?
No, już trzeci raz. Ale Tarek nie może znaleźć, gdzie, bo nie pokazuje. Tak?
No, no.
Poćwiczę tam.
Co, on zginął tam?
Chodzi tam w tę stronę do ręka, ale
Co, piesek? Azor? Gdzie rogi znalazłeś?
To wtedy co dałem.
To na srebrno?
Pokładową było, a nieładnie wyglądało.
O, i elegancko będzie. Teraz to już mi nie wylata. A śruby masz?
Jaką śrubę? Nie ma śruby.
Ja nie brałem, mówię, od ciebie weźmiesz.
Ja!
No co?
Dalej!
Dobra, jadę tam. To, no to zaczepiłem, masz jeszcze... Co? No to belkę ściągniemy, to zawleczki będą. Masz ten.
Co? Czemu do kieszeni schowa?
Ap mnie parzyły. Dobra, babcia, tą drugą bramą wjadę i...
jaką dużą?
Drugą. Tamtędy dookoła pojadę. Bo tam jest drapak. Dobra, i truja.
I tak.
A pan co robi, nowe ograniczniki?
Nie wiecie, nowy sznurek, kurwa.
A co te sprężyny nie trzymają w tym?
Teraz nie będą trzymać.
Aha.
Opony są niedobre pół. Gdyby to były dwunastki oryginalne, to by nie siadał tak. To w kolejnach to kurwa patrz, nic nie wyszło to.
Co siada? To panie, to ja mam plan. Zrobimy biznes. Chcesz? Ja ci sprzedam te moje od 60, a ja sobie kupię szersze i większe. Chciałbyś?
Jak od 60? Ja bym chciał od ciapka te oryginalne dwunastki, a nie tam takie.
Co? A chciałbyś?
Czekaj, no.
Ja też mam, ja mam czternastki.
Nie, no co ty nie wygłupiaj się.
No wejdą do ciapka.
Nie, dobra.
Dobre są. Mocniejszy teraz jest chociaż.
Co?
Bo są troszeczkę mniejsze.
Okrągłe są, żeby były płaskie takie.
No to radialki by mogliśmy kupić, a nie. Mogliśmy kupić radialne.
To gówno to są, kurwa.
A panie, włączysz koguty? Panie. Włącz pan koguty.
Po co?
No daj, włącz.
No.
No weź. No włącz pan koguty.
Tak.
Mogę ja? Mogę raz? Proszę bardzo. Włączasz te białe też? Te białe nie.
Żeby nie migały, tylko tak, jak przy motorku to ustawiłeś.
A.
Kogut jest niedobry.
Czego? O tak. I? A bo ty masz podpiszczałkę.
Inaczej podobno, to jednak chuj.
Ty, ale to daje głośno, aż w uszach. A tu masz światełka. Ty mówisz, że to jest cicho. To od z przodu to idzie ogłuchnąć. Wyłącz to, bo tak na kogutach to fajnie, ale ta piszczałka niepotrzebna.
Dobra.
Dobre jest? Oj, Chopok, Chopok. Chopok, daj się przejechać.
Ja myślałem, że piątką przelecę po tych bagnach, a ja piątką musiałem po tych przelecieć dołkiem, kurwa. Dupa.
On się nie chce wyłączyć.
Trzy krótkie, jak będą mi wtedy wyłączę.
O. Dobra. Sam. Chciałeś takie, chciałeś.
Tu trzeba jakby izolacją czy czymś owinął.
A co teraz lepiej? Co, deszcz nie pada tu?
Co?
Nie masz tego dytka.
Izolacją jakby owinął czy czymś, kurwa, bo nie porwie.
Dobra, ja spadam do chałupy.